Wołowina świetnie sprawdza się w daniach duszonych, pieczonych czy smażonych. Nie zawsze jednak wiemy, jak ją odpowiednio przygotować. Dlatego dziś pokażę Wam przepis na danie z wołowiny o wyrazistym smaku i zapachu. Potrzebuję mięso wołowe, mąkę pszenną, bulionetkę do duszonych mięs Knorr, marchew, ziemniaki, cebulę, koncentrat pomidorowy, musztardę francuską, liść laurowy, ziele angielskie oraz olej do smażenia. Na początku kroję wołowinę w grubą kostkę i oprószam mąką. Następnie obsmażam mięso na złoty kolor, po czym wyjmuję je z garnka. Teraz kroję warzywa w plastry i obsmażam je na pozostałym w garnku tłuszczu. Do składników dodaję koncentrat pomidorowy, musztardę, liść laurowy, ziele angielskie oraz uprzednio podsmażone mięso. Na koniec wlewam litr wody i doprowadzam całość do wrzenia. A teraz najważniejszy krok. Dodaję bulionetkę Knorr, dzięki której danie zyska bogaty smak i niepowtarzalny aromat. Pozostało już tylko zmniejszyć ogień i dusić mięso do momentu, kiedy stanie się miękkie. Duszoną wołowinę z warzywami podaję jako danie samodzielne. Życzę smacznego.